Druga niedziela Wielkiego Postu duchowo wyprowadza nas wszystkich na górę Tabor. Jedyne miejsce na ziemi, z którego człowiek przez chwilę zobaczył niebo. Śmiertelne oczy patrzyły na zupełnie inny świat. Prawa czasu zostały zawieszone. Apostołowie oglądali trzech ludzi, których na ziemi dzieliły wieki. Od Mojżesza do Eliasza upłynęło pięćset lat, a do Chrystusa ponad tysiąc. Ci trzej ludzie żyjący już w wieczności spotkali się, by rozmawiać na temat największego wydarzenia, które miało mieć miejsce w Jerozolimie, a mianowicie na temat śmierci Jezusa. Święty Łukasz, wspominając o tym w swojej Ewangelii, pozwala nam zrozumieć, co stanowi główną troskę ludzi zbawionych. Jest nią pojednanie nieba z ziemią, zbawienie całej ludzkości, a więc i nasze. Te słowa powinny napełniać nas wielką radością. Wierzymy w czekające nasze życie wieczne. Jeżeli tak, to powinniśmy z wielką uwagą spojrzeć na scenę przemienienia. Niewiele wiemy o niebie i niewiele możemy o nim powiedzieć. Święty Paweł ujął to krótko. Czego oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani w serce ludzkie nie wstąpiło to, co Bóg przygotował tym, którzy Go miłują. Spróbujmy jednak dzisiaj z okruszyn zawartych w objawieniu przybliżyć sobie podstawowe prawdy odnoszące się do życia wiecznego. Pierwsza prawda będzie to zupełnie inne życie, nie mające nic wspólnego z naszym dotychczasowym ziemskim życiem. Zostaniemy przemienieni, ukażemy się światu jako przybrane dzieci Boże. Piotr nie widział różnicy między Mojżeszem, Eliaszem a Chrystusem. Każdemu z nich chciał budować przybytek. Starotestamentalni prorocy byli podobni w swej chwale do Syna Bożego. To będzie udziałem każdego zbawionego. Będziemy podobni do Chrystusa. Staniemy się uczestnikami Jego życia. Kiedyś On stał się uczestnikiem naszego ziemskiego życia. Uczynił to tylko dlatego, byśmy mogli stać się uczestnikami życia Bożego.
Jak On ukrył swoje bóstwo, by się zbliżyć do nas, tak my zostaniemy okryci Jego bóstwem, byśmy się mogli w wieczności zbliżyć do Niego. Święty Jan powiada, że teraz jesteśmy przez wiarę synami Bożymi, ale jeszcze się nie okazało, czym będziemy. Wiemy, że gdy się to okaże, będziemy podobni do Niego, bo zobaczymy Go takim, jakim jest. Druga prawda, w wieczności spotkamy się z wszystkimi, którzy od Adama aż do końca świata wierzyli Bogu i chcieli wypełnić Jego wolę. Tam nie będzie już granic czasu. Spotkamy się z Mojżeszem, Jakubem, Piotrem. Będziemy mogli rozmawiać z Maryją i innymi świętymi, których życie ziemskie podziwialiśmy. Znajdziemy się w gronie ludzi wielkich, którzy budowali swe życie w oparciu o dobro, sprawiedliwość i miłość. Spotkamy się na zawsze i my, którzy dzisiaj próbujemy ustawić swe życie według Ewangelii. Poznamy nasze wysiłki, dążenia, pragnienia, których teraz nie jesteśmy w stanie wyrazić ani przekazać. To spotkanie z ludźmi, których jedynym prawem jest Chrystusowe prawo miłości, będzie obok spotkania z Bogiem drugim źródłem nieskończonego szczęścia. Warunkiem uczestniczenia w życiu Bożym i przynależenia do grona zbawionych jest wiara. Biorąc udział w Najświętszej Ofierze, błagajmy nieustannie Boga o umocnienie naszej wiary, byśmy kiedyś wszyscy stali się uczestnikami wiecznego przemienienia.